Dobra, ci chyba skasował.
Coś rzucam?
Wychyla.
Granaty lecą.
Ja mam 100 ping.
Flashuję.
Dużo.
Puszczam długo.
Paka, nice.
Brawo, brawo panowie. Super.
Jeszcze banan last, banan last. Wchodzi do BS-a.
Spoko. Tylko no ja nie wiem, czy Classic Offensive już zablokowało Valve, tak. No to Legacy Offensive też mi się wydaje, że tego CS Legacy też zablokują raczej.
No, zobaczymy, czy wpadnie. Coś będziemy tam.
Kto nie dali ty? Mid maybe out.
No, no, no one. Watch out first.
Three more out.
Watch out main.
Maybe, main.
Nie main. Oj, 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 oj.
Bro, I didn't see third guy.
Mógł wziąć broń ogólnie, tam shotguna ma. 15 sekund.
Ciemnia.
Co on odjebał?
Dzisiaj jest kurwa.
Ja pierdolę, wyjebało go w takim momencie, nie?
Nie! Dzisiaj są kurwa, dzisiaj jest tak wygląda dzisiejszy CS, kurwa. Dobra, i na raz chyba, nie? Ja pierdolę. Kurwo!
Nice try. Nice try,
Kurwo, no!
Było blisko.
Kurde.
No ładnie, żeśmy to wyciągnęli, wam powiem. Nie wiem.
Nie? No, więc a tam Izaka damy i ja też trochę pokoluję.
Pieniądze mi wysyłasz?
Ale Nuke, Dust.
5 złotych.
No to wydaje mi się, że Lajcik.
Zawiodłam się na tobie, misiaczku. Obiecałeś dzisiaj kolejne spotkanie, a teraz mi piszesz, że musisz w komputer grać.
I Miraż.
Tak.
Nie pamiętasz, jak nam ostatnio było dobrze? Ciężko będzie mi dziś bez twojej petardy.
Microphone muted.
Ojeny, dzięki, dzięki.
Podes, kar podes. Kar.
Podes, Leży.
Podes.
Brawo! Kurwa jest, a co to jest?
Zobacz, jak się zawinął, zawsze z tyłu, Marian.
Gdzie? Nie celowałem na...
Ta, idź, no pago, idź, wychodź, sprawdzaj sobie.
Trzymam cię, Feniks.
No dobra, jestem.
Gniazdo i bez. Nie, ja kurwa wyjdę zaraz
Za silosami.
Widzicie?
Nie gadaj.
Za silosami, no to.
Dwór, dwór. Odsmokuję. I klata.
Wenty wyszedł.
Pomagam ci.
Przebo idzie, przebo.
Dobra. Nie się pierdolą, bo teraz czekają kurwa na skrót nagle. Tak.
Kurwa chyba nie.
O kurwa.
W smoku.
Bezpieczna, bezpieczna.
Rozjemmy go.
Cały czas bezpieczna, cały czas bezpieczna. Leży.
Pięknie. Uważajcie CT.
Ja mam CT.
CT uważajcie. Kładę Paka na longa na kornerze.
Ja jestem CT.
Patrzę shorta. Dobra. Wchodzę z tobą next.
Mam galę. Saving, kurwa. Tak czułem go, ale go kurwa!
Ty masz Paweł.
Pod gniazdem.
Jakby zostań, zostaw, zostaw go, zostaw go.
Nie, nie trzeba się.
A przecież ja mam... Dwóch rampa, plecy.
Cofaj, cofaj, Piotrek.
Skurwa! No przecież kurwa, no gdzie jest... Skurwa, nie strzelaj się jak mi kurwa!
Tak? Dwóch, bo Piotrek,
Tak, dwóch, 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 100%.
Na piździe będę stał.
Yellow.
Lewą stronę. Patrz mi lewo.
Ja podbiegłem.
Patrz lewo. Chodź na drabinę, idziemy.
Dobra,
Microphone muted.
Ale info od Pago.
tam będzie advance. Może na szybko, już się zorientuję, zawiruję zaraz.
Ja podbiegłem.
Microphone activated.
Uważajcie Ventero, nie? Jak coś.
Ja zeskakuję.
Dawaj. Patrzę ci prawą stronę.
Dobra, kładę.
Będę wyszedł.
Ale dał.
Ale on daje heady, ty, on mnie skasował też na Inferno. Pada pevor, hekuję w to i raszujmy od razu. Dawaj,
Był.
Rampa.
Nie.
Gdzie?
Rampa do lewej jest.
Shit.
Uciekł chyba. A.
On był pod drabiną jeden.